Witam ponownie na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takie pyszne zapiekanki z pieczarkami, cebulą i serem. Tak wyglądają. Wyglądają apetycznie. Zapraszam do oglądania mojego filmu. Do zapiekanki użyjemy cebuli, pieczarek brązowych, bagietki i pietruszki. Oczywiście masło do smażenia. Zaczynamy od krojenia cebuli. Cebulę pokroję w piórka. I cebula jest już pokrojona. A teraz będę kroić na mniejsze kawałki brązowe pieczarki. I pieczarki są już pokrojone. A teraz pokroję pietruszkę. I pietruszka jest już pokrojona. Na rozgrzaną patelnię wrzucam masło. I tłuszcz już jest rozgrzany. Wrzucę teraz cebulę. Jak widzicie, cebula zaczyna zmieniać kolor. I do takiej cebuli dodam teraz pieczarki. Dodaję teraz pieczarki. I smażymy pieczarki do momentu, aż wyparują wody. Jak widzicie, część wody jest już wyparowana, ale nadal czekamy, aż więcej wody pieczarek wyparuje. I jak widać, woda jest już wyparowana. Mamy tylko cebulę i pieczarki. I teraz dodam soli, pieprzu do smaku.
Wszystko wymieszamy. I farsz do zapiekanek jest już gotowy. Tak wygląda. I teraz będziemy robić zapiekankę. Tutaj mam bagietkę. Przekroję ją na pół. Mam dwie części. I teraz przekroję bagietkę jeszcze wzdłuż. Robię to w ten sposób. Przekrojone bagietki położę na wcześniej przygotowaną kratkę z papierem do pieczenia. Ułożę to w ten sposób. I na tak uszykowane bagietki będę nakładała farsz z pieczarek i cebuli wcześniej przyrządzony. Farsz tutaj mam, wygląda w ten sposób. Nie żałuję farszu, jak widzicie. I teraz posypię wcześniej startym serem żółtym. Tutaj mam żółty ser. Posypię teraz bagietki serem. I tak przygotowane zapiekanki wkładam do wcześniej nagrzanego piekarnika. Piekarnik jest nagrzany na 170 stopni. Wkładam na 10 minut. 10 minut już minęło. Zobaczcie, tak wyglądają zapiekanki. Wyglądają prześlicznie, ale brakuje nam keczupu. I posypię pietruszką. Świeżą pietruszką.
Zobaczcie, tak wyglądają. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam i zapraszam do następnego odcinka. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Do zobaczenia.